Po ponad 20 latach spędzonych z rękami brudnymi od smaru w warsztacie, nauczyłem się lekcji, którą większość kupujących całkowicie ignoruje. Prawdziwa niezawodność nie ma nic wspólnego z wizerunkiem marki ani z tym, jak prestiżowe logo nosicie na masce. Istnieją tanie, używane samochody, często pomijane przez ogół społeczeństwa, które są zdolne przejechać 300 tysięcy kilometrów i znacznie więcej bez mrugnięcia okiem, przy śmiesznych kosztach utrzymania i bez ciągłych wizyt w serwisie, które nękają nowocześniejsze modele. Jednak większość ludzi nadal daje się uwodzić znanym nazwom, takim jak Passat, A4 czy Seria 5 od BMW, tylko dlatego, że dają one fałszywe poczucie statusu lub bezpieczeństwa, a nie dlatego, że są najlepszym wyborem dla portfela w dłuższej perspektywie. To, nad czym prawie nikt się nie zastanawia, to gigantyczna różnica, jaka istnieje między samochodem zaprojektowanym tak, by imponować przez pierwsze 3 lata leasingu, a samochodem zbudowanym po to, by wiernie służyć przez dziesięciolecia w całkowitej ciszy. Kto zaczyna rozumieć te różnice, zaczyna podejmować radykalnie inne decyzje zakupowe. Pod koniec tego filmu będziesz dokładnie wiedział, jakie jest 6 tanich aut, które spokojnie zawiozą cię poza próg 300 tysięcy kilometrów i dlaczego mają one znacznie więcej sensu dla inteligentnego nabywcy niż zwyczajni podejrzani. Zaczynamy od samochodu, który rynek systematycznie nie docenia. Mazdy 6, najlepiej strzeżonego sekretu deprecjacji w klasie średniej. Show Mazda 6, klejnot deprecjacji. Mazda 6 to jedno z tych aut, które w salonach aut używanych są stale pomijane. Stoi tam z eleganckim, ale dyskretnym designem i podejrzanie niską ceną, a ludzie przechodzą obok, myśląc, że skoro tak bardzo straciła na wartości, to coś musi być z nią nie tak. W rzeczywistości to właśnie to uprzedzenie czyni ją złotą okazją. W warsztacie Mazda 6 jest dla mechanika niemal nudna i mówię to jako największy komplement. Nie dzieje się nic nieoczekiwanego. Nie ma dziwnych dźwięków, nie ma widmowych awarii elektroniki ani niewyjaśnionych wycieków oleju. W zeszłym miesiącu serwisowałem egzemplarz z 2016 roku z przebiegiem prawie 270 tysięcy kilometrów. Właściciel był przekonany, że w tym punkcie spadną na niego poważne awarie. Po gruntownej inspekcji nie znaleźliśmy nic. Potrzebowała tylko oleju, filtrów i klocków hamulcowych. Powodem tej trwałości jest to, że Mazda zdecydowała się pójść pod prąd. Zrezygnowała z niepotrzebnie skomplikowanych technologii, które zazwyczaj sprawiają problemy jak skrzynie typu CVT, które cierpią pod stałym obciążeniem, czy dwusprzęgłówki z delikatną mechatroniką lub te malutkie silniki turbo, które kręcą się tak mocno, że przy 200 tysiącach kilometrów proszą już o emeryturę. Postawili na solidną, wolnossącą mechanikę w swoich silnikach benzynowych i dobrze zwymiarowane bloki diesla. Mazda 6 z 2016 roku kosztuje dziś około 5000 euro mniej niż odpowiednia Camry lub Passat, oferując podobną długowieczność i niższe koszty części.
Volvo V70, szwedzki muł roboczy. Są samochody, które komunikują swoją solidność samym dźwiękiem drzwi przy zamykaniu. Volvo V70 drugiej generacji, szczególnie to z legendarnym silnikiem diesla D5, jest idealnym przykładem inżynierii stworzonej, by trwać. Dziś wielu nabywców je ignoruje, bo to auto duże, o ciężkim wyglądzie i kanciastej estetyce, która nie jest już w modzie. Istnieje nieuzasadniona obawa, że stare Volvo to studnia bez dna w utrzymaniu. Rzeczywistość, którą widzimy na podnośniku, jest inna. Ten pięciocylindrowy silnik został zaprojektowany na nieskończone dystanse szwedzkich autostrad i do pracy pod stałym obciążeniem. Widziałem dziesiątki egzemplarzy przekraczających 300 tysięcy kilometrów i kilka dochodzących do 450 tysięcy bez konieczności otwierania silnika czy regeneracji skrzyni. Jeśli jesteście skrupulatni przy wymianach oleju i przestrzegacie terminów paska rozrządu, to auto nie prosi o nic więcej. Obecnie możecie kupić dobrze utrzymane V70 za mniej niż 9000 euro. To samochód, który podróżuje z absolutną suwerennością na drodze i osiąga przebiegi, które przyprawiłyby o drżenie większość nowoczesnych pojazdów napakowanych biodegradowalnym plastikiem. Ignoruje się je, bo nie ma już statusu, ale dla kogoś, kto zna się na mechanice, jest to jedna z najlepszych polis ubezpieczeniowych dla własnego konta bieżącego. Czwarty. Peugeot 508. Francuski ocalały. Gdy tylko wspomni się o marce Peugeot, wielu nabywców wyłącza się mentalnie. Zbyt miękki, skomplikowana francuska elektronika, mówią. To uprzedzenie pozwala Peugeotowi 508 pierwszej generacji stać i zbierać kurz w ogłoszeniach, mimo że technicznie jest to jedna z najlepszych limuzyn podróżnych, jakie wyszły z Francji. Jeśli znajdziecie taką z silnikiem 2.0 HDI, macie skarb. W warsztacie ten silnik jest synonimem spokoju ducha. Nie ma kontrolek awarii zapalających się w każdy poniedziałek ani czujników wariujących bez powodu. Widziałem mnóstwo egzemplarzy przekraczających 300 tysięcy kilometrów z lekkością, która zawstydziłaby niemieckich konkurentów z segmentu premium. Deprecjacja jest tu waszym najlepszym sojusznikiem. 5C8 wyprodukowany między 2011 a 2015 rokiem często znajduje się poniżej 8000 euro. Za auto tak przestronne, wygodne w 70 podróży i z solidnym bezpieczeństwem jest to cena niemal śmieszna. Części są dostępne na każdym rogu, a koszty utrzymania uczciwe. To idealny zakup dla kogoś, kto robi dużo kilometrów rocznie i woli oszczędzać pieniądze zamiast je spalać tylko po to, by obnosić się z luksusowym logo w sąsiedztwie.
Trzecie. Honda Accord. Zapomniany profesjonalista. Są samochody, które wydają się zniknąć z dróg, mimo że należą do najsolidniejszych, jakie kiedykolwiek stąpały po asfalcie. Honda Accord ósmej generacji to typowy przypadek zbiorowej amnezji rynku. Ignoruje się ją, bo nie ma prestiżu niemieckich marek, ale w warsztacie to ulubiony klient. Nie dlatego, że daje nam dużo pracy, ale dlatego, że nigdy nie przyjeżdża inaczej niż na podstawowy serwis. Jej silnik diesla o pojemności 2,2 litra to arcydzieło japońskiej inżynierii, stworzone dla ludzi, którzy praktycznie żyją w aucie. Dobicie do 300 tysięcy kilometrów w tym aucie to nie anegdota, to nawyk. Podejście Hondy zawsze było uspokajające. Żadnych dziwacznych rozwiązań ani ryzykownych eksperymentów technicznych, tylko czysta, precyzyjna i wieczna mechanika. Modele wyprodukowane między 2009 a 2013 rokiem można znaleźć za około 10 tysięcy euro lub nawet mniej. Honda nigdy nie inwestowała w agresywny marketing tego modelu w Europie i dlatego zniknął on z radarów zakupowych, ale każdy mechanik powie wam, że Accord to jedna z najbezpieczniejszych inwestycji, jakie możecie poczynić, jeśli szukacie średniej limuzyny, która nigdy nie zostawi was na lodzie. Opel Astra J. Codzienny pomocnik. Opel Astra J nie jest ignorowany dlatego, że ma poważne wady, ale dlatego, że jest tak powszechny, iż stał się niewidzialny. Pod tym nadwoziem, które nie próbuje nikomu zaimponować, kryje się jeden z najniezawodniejszych kompaktów, jakie wyprodukowano w Europie w ostatnim czasie. Konkretnie silnik diesla 1.6 CDTI to wyjątkowy towarzysz trudów. Cichy, spala bardzo mało i jest zaprojektowany tak, by pokonywać tę samą 100-kilometrową trasę dziennie przez 20 lat bez jednej skargi. Widziałem niezliczone Astry J używane przez przedstawicieli lub dojeżdżających do pracy, które osiągnęły 300 tysięcy kilometrów bez konieczności dotykania choćby jednego wewnętrznego komponentu silnika. To nie kwestia szczęścia, to wynik zrównoważonej inżynierii, która nie stara się być niepotrzebnie złożona, ani nie szuka sportowych osiągów. Konserwacja jest prosta, a koszty całkowicie przewidywalne. Na rynku wtórnym Astra między 2013 a 2016 rokiem ma ceny, które czasem budzą nieufność, ale powodem jest tylko zwyczajny wizerunek Opla. Jeśli chcecie auta, które spełni swoją funkcję każdego ranka bez proszenia o ekstra opiekę, ta Astra jest najbardziej racjonalną decyzją, jaką możecie podjąć. Toyota Corolla. Legenda nieśmiertelności. Na pierwszym miejscu nie mógł być nikt inny. Samochód będący synonimem mechanicznej nieśmiertelności Toyota Corolla 9 i 10 generacji.
Na naszym rynku nigdy nie była symbolem statusu, była narzędziem, przyborem do pracy dla ludzi, którzy potrzebowali absolutnej pewności, że auto zawsze odpali. Wiele z tych Corolli było traktowanych surowo, ładowanych ponad miarę i prowadzonych w najgorszych wyobrażalnych warunkach, a mimo to wciąż tam są. Zobaczenie takiej z przebiegiem ponad 300 tysięcy kilometrów to norma. Rzadkością jest zobaczenie takiej martwej z powodu poważnej awarii mechanicznej. To, co stawia ją ponad wszystkimi, to jej stałość. Podczas gdy inne auta zaczynają zawodzić w drobnych detalach elektrycznych lub wykończeniach po 10 latach, Corolla po prostu jedzie dalej. Modele z końca lat 2000 są dziś ekstremalnie tanie, bo nie przekazują emocji w 9909 komercyjnym znaczeniu tego słowa, ale dla weterana mechaniki nie ma piękniejszej emocji niż silnik, który brzmi idealnie po 15 latach nieprzerwanej służby. Jest numerem jeden, bo uosabia istotę tego filmu. Ignorowana przez marketing, lekceważona przez goniących za modą, ale technicznie nie do pobicia na długim dystansie. Podsumowując, lekcja jest prosta. Prawdziwa niezawodność nie krzyczy ani nie szuka uwagi gigantycznymi ekranami czy kolorowym oświetleniem ambientowym. Dowodzi swojej wartości z upływem dziesięcioleci, obracającym się licznikiem kilometrów i kontem w banku, które nie wykrwawia się na bzdurne naprawy. Te 6 aut jest ignorowanych, bo są zbyt uczciwe dla rynku, który dziś ceni tylko pozory. Jeśli potraficie spojrzeć poza emblemat i przelotne trendy, nie tylko zaoszczędzicie tysiące euro, ale zyskacie spokój, który może zaoferować tylko niezniszczalne auto.